Cześć, ja mam na imię Ania, a Ty oglądasz BiblijneSzorty. Chciałabym dzisiaj podzielić się kawałkiem swojego serca i tym, co Bóg włożył w moje serce. W Izajasza 43 rozdziale, 18-19 werset, słowo mówi: nie wspominajcie dawnych wydarzeń, a na to, co minęło, już nie zważajcie. Oto ja czynię rzecz nową, już się rozwija, czy tego nie spostrzegacie? Tak przygotowuję na pustyni drogę, rzeki na pustkowiu. Wiecie, to było słowo, które Bóg ożywił w moim życiu w momencie, kiedy ja byłam w takim trudnym czasie, miałam pretensje i żal do Boga, byłam rozczarowana ludźmi, rozczarowana sobą. I wtedy Bóg włożył ten werset w moje serce, a potem użył pewną osobę, która dokładnie wypowiedziała to słowo. I wtedy przyszedł taki przełom do mojego życia i zrozumiałam kilka rzeczy. Po pierwsze to, jak bardzo niańczyłam swoją przeszłość, jak wiele było jej w moim obecnym życiu. To mnie zatrzymywało, krępowało, to nie pozwalało iść dalej. Są takie miejsca, do których potrzebujemy wrócić i dać Bogu się uzdrowić, ale z całą resztą powinniśmy się pożegnać, bo ona jest, jak ktoś kiedyś metaforycznie powiedział, jak gumowa lina, która pozwoli nam dojść tylko do pewnego momentu, a potem znowu nas przyciąga. Po drugie, stałam się krótkowzroczna i mało uważna na to, co Bóg był gotów robić w moim życiu. Wiecie, trudno jest dostrzec te małe, kiełkujące rzeczy w naszym życiu, kiedy tak bardzo jesteśmy zapatrzeni w naszą przeszłość i kiedy tak naprawdę nią żyjemy. Ale On jest Bogiem rozwoju i nowych rzeczy, nigdy nie bierności i uwstecznienia. Oto ja czynię rzecz nową i już się rozwija. Czy tego nie spostrzegacie? Przygotowuję na pustyni drogę, rzeki na pustkowiu. W miejscach Twoich porażek, rozczarowań, może niespełnionych marzeń, Bóg chce czynić nowe rzeczy. Nowe rzeczy, które będą miały znaczenie dla Ciebie i nie tylko dla Ciebie, które będą wnosić wartość w Twoje życie. W liście do Filipian apostoł Paweł w 3 rozdziale pisze: zapominając o tym, co za mną, zmierzam do celu, do nagrody w górze, do której zostałem powołany przez Boga w Chrystusie Jezusie. Wiecie, kiedy apostoł Paweł nie poradziłby sobie z swoją niechlubną przeszłością, nie moglibyśmy dzisiaj korzystać z całego bogactwa jego spuścizny, z tych listów, które pisał do zborów. Gdybym ja nie poradziła sobie ze swoją przeszłością, nigdy mnie by tu nie było. Nie mówiłabym do was i nie robiłabym wiele rzeczy, do których Bóg mnie powołał. Wiecie, jakkolwiek nie wyglądała twoja przeszłość, ból, a może nostalgia za tym, co już bezpowrotnie przeminęło, a co było dużo lepsze niż to, co jest dziś. Kiedyś miałam pewien sen, w którym Bóg powiedział do mnie: czas nie jest twoim Bogiem, to ja jestem twoim Bogiem. Ale jeśli poddajemy się presji czasu albo czujemy się jak zamrożeni w tym czasie, ponieważ utknęliśmy gdzieś w przeszłości, To chcę Ci powiedzieć, że Bóg chce przeprowadzić Cię przez nowe sezony i dać Ci nowe rzeczy w Twoim życiu, jeśli tylko Mu zaufasz i pozwolisz się poprowadzić. To jest dla Ciebie. Dziękuję Ci, że obejrzałeś ten filmik. Polub, zostaw komentarz. Dzięki, cześć.